I stało się, że spojrzałem i ujrzałem wielkie miasto Jerozolimę, a także inne miasta, i ujrzałem też miasto Nazaret. A w mieście Nazaret zobaczyłem dziewicę, niezmiernie piękną i czystą. I stało się, że zobaczyłem niebiosa otwarte. Stanął anioł przede mną i rzekł do mnie: Nefi, co widzisz? I powiedziałem: dziewicę piękniejszą i cudowniejszą ponad wszystkie inne. I rzekł do mnie: czy poznałeś łaskawość Boga? I powiedziałem mu: wiem, że kocha on swoje dzieci. Pozdrawiam spod najpiękniejszej góry świata, czyli mojego ukochanego Benacantilu. Dalej w anturaż nie jest przypadkowy. Dalej w tym czytaniu z Księgi Mormona dowiadujemy się, że na wysoką górę Duch unosi Matkę Pana Jezusa. Są dwie szkoły co do Pism Świętych. Jedna mówi, że w Pismach Świętych są rzeczy przypadkowe, a druga, że nie ma rzeczy przypadkowych. I obie są równie prawdziwe. Co więcej, interpretatorzy, czytelnicy też się prześcigają we wskazywaniu tych przypadkowych, nieprzypadkowych, ważnych, mniej ważnych. No i niech to. I teraz układ tych wersetów, które przytoczyłem, wygląda mocno przypadkowo, tak? Dlatego, że z jednej strony jest wizja Matki Bożej, tak? Jest wizja Matki Pana Jezusa, wizja, piękna wizja Nefiego, która zresztą była wiele razy ilustrowana w XIX wieku. XIX wiek jest też, to jest czas właśnie, kiedy pojawia się malarstwo, tak, takie raczkujące mormońskie. Maryja jest częstym motywem. Matka Pana Jezusa. XIX wiek to też taka ciekawa rzecz, taka zbieżność okoliczności. Zbieg okoliczności, mianowicie jest to też wysyp objawień prywatnych, maryjnych wśród katolików i prawosławnych. I kolejna bardzo ważna rzecz, wtedy też powstaje nasza świątynia w Salt Lake City, główna świątynia, której architektura nawiązuje do motywów maryjnych z Paryża, a mianowicie do tych, które są które były w katedrze Notre Dame. Chociażby ilustracje gwiazdy, symbole gwiazdy porankowej. Jest to jeden z tytułów Matki Najświętszej, o czym wiedzą doskonale katolicy. Jak sobie popatrzymy na ten układ wersetów, poczytamy je sobie, jest wizja, potem anioł się pyta Nefiego, czy poznałeś łaskawość Boga? W odniesieniu do tego. Wizja Maryi. Czy poznałeś łaskawość Boga? A Nefi mówi, że wiem, że kocha on swoje dzieci.
I w tym kontekście widzi Maryję i w tym kontekście o niej czytamy. Maryja jest symbolem miłości rodziców niebiańskich. Jest też symbolem tej miłości, którą ma do nas nasz Stwórca i nasz Ojciec. Jest wiele matczyności w jego relacji do człowieka. To nie o tej górze była mowa, ale ja ją bardzo kocham, bardzo ją lubię. No. I bardzo sobie lubię na nią wejść. I z Benacantilu jest piękny widok na Alicante, na morze. Ma się takie wrażenie, to jest złudzenie optyczne, takie niesamowite, które można mieć właśnie kiedy się wejdzie na Benacantil, z niektórych jego części ma się takie wrażenie, jakby cały świat się zaginał dookoła. To wiele rzeczy na to wpływa. I takie ma się wtedy wrażenie, zwłaszcza rano to się zdarza, że się stoi na szczycie świata. I ten świat tak Duch Boży obejmuje. I jest z nami, choćby się działo bardzo źle. Z całą swoją matczyną miłością i troską, i mądrością. I nam jej udziela, żebyśmy dawali ją dalej, bardziej dawali ją dalej, tę troskę i tę mądrość, niż jej oczekiwali. Trzymajcie się, hej, cześć, dobranoc.